Cześć, dzień dobry, tu Kuba Steuermark. Witamy w naszej dzisiaj mocno serowej kuchni. Ze mną Agnieszka Surkont.
Cześć Kuba.
Cześć, dzień dobry.
Miło Cię znowu widzieć.
Aga, mi również, choć pomyślałem już o serze. <laughs> Ja już znowu pobiegłem dalej. Pomysł na deskę serów. Co ty na to?
Bardzo.
Może być?
Szczególnie jak zapraszam jakichś gości, myślę, że to jest hit.
No właśnie.
Zawsze się uda. Taka deska serów.
A wiesz, co jest ciekawe? Polacy deskę serów traktują jako przekąskę, jako coś do wina, a na przykład Francuzi albo Brytole, tak nazwa Anglicy, traktują to jako deser. Jedzą to do, już po jedzeniu. Co by nie było, serów mamy kilka.
My chyba...
Ja je zacznę kroić, a ty opowiadaj, co wiemy o nich i jak fajne i zdrowe są. Pierwszy ser.
Widzę, Kuba, że masz cały przekrój różnych serów.
Tak jest.
I to jest ser akurat dojrzewający, pleśniowy, ale ta pleśń właśnie tutaj dookoła, ta biała, to, to mówimy, że to jest ser z porostem, tak?
Mhm. Jest.
Bo, bo porasta dookoła właśnie y, ser.
Z porostem. Aha.
I tak jak inne sery dojrzewające, będzie charakteryzować się tym, że ma bardzo dużą zawartość wapnia.
Dobra. Okej. Fajny, kremowy. Dobra.
Konsystencja na pewno.
Ułóżmy sobie kilka kawałków jednego. Dobra.
Na pewno nie jest to twardy ser. Bardziej miękki.
Nie, nie, też świetnie się go kroi.
Tak.
Ten drugi w trójkącie, ja zawsze lubię z niego wykroić takie grube plastry. On też jest bardziej kremowy, jest też bardziej miękki.
Widzimy, że też troszkę inny w przekroju jest, nie?
Jest, tak, tak.
Troszkę ma takie dziurki, tamten był bardziej gładki.
Tak, dokładnie tak.
Kolorystycznie podobnie.
Świetnie. To mamy naszego miękkiego, porośniętego. A teraz drugi ser, który wezmę. Też jest pleśniowy. Ja zawsze się myliłem tak, bo ten z pleśnią, ten ma pleśń na zewnątrz, ten ma w środku, czyli tak, zielony albo niebieski.
A ten ma w środku i widzimy, że jeszcze inny kolor. Czyli też dojrzewający, tak, ale z pleśnią już mówimy, że to jest z przerostem pleśni, tak?
Mhm.
Czyli ta pleśń jest w całej strukturze danego sera.
Z przerostem pleśni. Jak tamten jest fajny, miękki i kremowy, on się świetnie komponuje też, wiesz z czym? Dla mnie zawsze z kwaśnymi i słodkimi rzeczami, z owocami.
A to może ci trochę, Kuba, pomogę.
Co masz?
Żurawina, piękna, konfiturka.
Wylądujmy na nim, a ja ułożę naszego zwykłego pleśniaka.
Doskonale na pewno się będzie komponować.
Idealnie. Tak jest. Mm.
I no i źródło witaminy C, tak?
Taki ser, tak jest, taki ser też bardzo często w górach podsmażany.
O, na ciepło.
Często, gęsto jest właśnie z żurawiną.
Ale powiem tobie, Kuba, że chyba teraz na grilla to dużo osób też już wybiera ten ser i to jest też taki hit na grilla. Grillowany ser
Camembert, typu camembert albo tak.
camembert, tak, i właśnie z tą żurawiną, nie?
Mhm. Dokładnie. Dobrze, jeśli chodzi o ser, który mamy tutaj, jego nie podaję tak naprawdę z niczym, bo on ma bardzo wyraźny smak, więc zostawiamy go w spokoju.
Bardzo.
Dobra, bierzemy się za kolejny ser, a właściwie zestaw serów.
Czyli sery dojrzewające, ale twarde, tak?
Żółte, twarde, no właśnie.
Żółte, mówimy, że żółte, tak? A barwę swoją mają, wiesz, Kuba, od czego?
Barwę będą miały od tego, że jak żółty, to pewnie to nosiła pod pachą go kura, która znosiła żół... Nie wiem.
No może, pod, no może troszkę podobnie od beta-karotenu, Kuba.
Nie, żartuję. Beta-karoten. A czy ten beta-karoten jest dodawany, czy on jest w środku?
Beta-karoten nie jest w środku, bo ogólnie, y,
No beta-karoten to warzywa, nie? Tak mi się kojarzy, czy nie?
ale to również jest prowitamina A. Ona wiąże się z tłuszczem, tak?
A, jasne.
A w mleku, z którego powstaje właśnie ser, jest tłuszcz. Tu mamy skondensowane, tak?
Aha.
Dlatego y, mamy kolor żółty.
A czy to jest tak, im starszy, tym żół... Wiecie Państwo, co chcę powiedzieć? Żółciejszy, żółtszy, żół, bardziej żółty?
Żółty.
Czy nie? Nie, nie, po prostu.
Nie, nie, nie.
Dobra. Zobaczcie, jak kroję też ta deska. Chciałbym, aby w tym twardym, dojrzewającym serze, żebyśmy go tak podziubali. Nie chcę go robić w żaden sposób.
Myślę, że to jest też, Kuba, fajnie, jakby sobie potem będziemy z tej deski nabierać, nie?
Hmm? No dokładnie. Nie chcemy go zostawiać w żaden sposób uporządkowany, tylko chcemy mieć takie małe kawałeczki.
No.
I ja tak zaglądam tutaj przez...
Mam coś wy- bardzo wyrazistego do tego sera.
No właśnie widzę. Co będzie do tego?
Ocet balsamiczny podkreśli bardzo smak.
Tak jest. Ocet balsamiczny, a tak naprawdę też redukcja z tego octu. Ona fajnie, jak jest na przykład malinowa lub ma jakiś jeszcze dodatkowy smak i świetnie, świetnie się komponuje z takim serem.
Widzę, że on jest bardzo gęsty.
Dodatkowo mamy ser typu po prostu gouda. Po prostu gouda.
Tak, ser to jest ser dojrzewający, yy, już nie pleśniowy, tylko po prostu dojrzewający.
Przetnijmy sobie taki zwykły plaster i zróbmy sobie z niego tradycyjny koreczek.
Widzimy, że on nie ma dużo dziur, jakbyś Kuba tak pokazał może, że nie ma, nie?
Nie ma. No właśnie, już pokazujemy. On jest też troszeczkę bardziej wyraźny w smaku niż ten. Tak chyba pokażę najlepiej. Yy, niż... Yy,
Jest troszkę na pewno bardziej wyrazisty niż ser typu szwajcarskiego, bo to akurat jest ser typu już holenderskiego, który właśnie nie ma dziur.
tak. Tak. No i ułóżmy to sobie po prostu. Możemy tam wbijać jakieś...
Pięknie. Może też trochę poleję, co?
Yy, dobrze, możemy tam wbijać po prostu koreczki, możemy wbijać, yy, możemy wbijać zapałki yy, i wcinać.
Jak najbardziej. Albo obok na przykład postawię i każdy sobie będzie brał wykałaczkę i nabierał.
Bomba. Ostatni ser. A tak naprawdę twaróg.
Twaróg.
No właśnie. Twaróg. E, my dużo w naszym programie mówimy o nim.
Na pewno będzie się różnił. Różnił się od pozostałych serów yy, zawartością tłuszczu i zawartością białka, tak?
Tak. Okej.
Będzie to doskonałe źródło białka.
Czego więcej, czego mniej niż innych?
Więcej białka, więcej białka, mniej tłuszczu.
Mniej tłuszczu. Mniej tłuszczu.
Na pewno.
Nawet jeśli jest on zwany serem twarogowym tłustym.
Na pewno.
Dobra. No to teraz.
Mamy pełną różnorodność i przekrój. To może go.
Jeśli ser, to niech będzie.
To może go na słodko z miodem.
Bardzo dobrze. No i tak. Nasze dojrzewające, ten, który jest z przerostami, tutaj twarde, tutaj twaróg z miodem i do tego pomyślałem sobie, że dwie rzeczy.
Super. Na czymś jednak musimy to jeść.
Mały pumpernikiel, tak jest, na czymś chcemy to sobie poukładać, na czymś chcemy to sobie zjeść, z jednej i z drugiej strony możemy ułożyć, plus absolutny klasyk, czyli co do tego?
Pięknie. No winogrono, nie ma co.
Tak jest. Jakie mamy? Białe?
Białe, może tu.
Mhm. I ciemne.
I różowe damy tu.
Świetnie. Dobra. W który ser się wskakujesz na główkę pierwszy?
No ja, Kuba, to ten z żurawiną.
Żura, żura, proszę bardzo.
Tak.
A ja spróbuję, wiesz co? Spróbuję tą gołdę z naszym balsamico.
Octem.
Na zdrowie.
Na zdrowie.
Peł. Mm?
O, pycha.
Pyszny. Mój też.
Pozdrawiamy.
Hit wszystkich imprez.
Absolutnie.